Mam dość tego, co wypisują dziady pięćdziesiąt plus w internecie, więc stanę w obronie młodych żołnierzy i kobiet, bo naprawdę to jest kosmos. Jeżeli się ze mną zgadzasz, to udostępnij to, bo porównamy sobie stare wojsko i młode wojsko, szkolenie. Bo niestety w gromie takich ordynarnych, chamskich komentarzy są tylko i wyłącznie tacy goście. I nie mówię tutaj o wszystkich, którzy kiedyś byli w wojsku. To jest tylko jakieś małe grono takich chamów, więc porównajmy sobie to. Pierwsze, w większości wylądowaliście w wojsku, bo musieliście i wcale tego nie chcieliście, a młodzi idą teraz do wojska, bo chcą, więc to jest plus dla nich. Ile się ugadacie, że wojskowo obowiązkowe powinno wrócić, a potem jak to się zapisze, to tak go krytykujecie, że teraz to jest gówno, a nie wojsko. Kosmos, nie? Drugie, to wasze historie głównie tyczą się picia i jakichś przygód z piciem, czy latanie po flaszki starym dziadkom. A teraz młodzi mają fajne szkolenia strzeleckie, A B C, blosy, działanie w każdej płaszczyźnie. A wy co, B jeden w kółko mieliście bojową? Tak? No bo co tam jeszcze było? Medycyna wojskowa i cała wiedza na wysokim poziomie, a wy zamiatanie schodów pod górę, malowanie trawy i mówicie, że to was uczyło szacunku, czy jakiegoś, nie wiem, pokory, czegoś? Nie, to nic nie wnosiło. Instruktorzy po prostu nie mieli co z wami robić. I szkoda, że po trzydziestu latach zapomnieliście o tym szacunku do innych. Ciągle czytam komentarze, że młodzi są wątli, do niczego się nie nadają, są słabi, że kobiety to do garów, a nie do wojska. A jak się ogląda jakieś programy Kawaleria Powietrzna czy inne programy z tamtych czasów w wojsku, egzamin z W F u, to też nie było szału. Też był... nie szło to jakoś dobrze, co nie? Nie było się czym wtedy chwalić. I prawda jest taka, że po prostu te wszystkie chamskie, ordynarne osoby w internecie to są osoby samotne, które nie mają co robić, szukają jakiegoś ujścia emocji w internecie. Więc zastanówcie się na przyszłość, czy lepiej, jak chcecie napisać jakiś komentarz, to jakieś doświadczenie napisać, zmotywować kogoś, czymś go doradzić, czymś mu doradzić, czy zwyzywać kogoś, że jest palantem, że wojsko to jest raz gówno, że kiedyś to było, teraz to już nie ma. Bo co to wnosi w czyjeś życie? Totalnie nic. I tym bardziej w to, w twoje życie, nie wiem, ulżyło ci, jak komuś pocisnąłeś albo coś zrobiłeś? Totalnie tego nie rozumiem, totalnie nie rozumiem, czemu się tak zachowujecie, co nie? I jeszcze raz powtórzę, nie mówię tutaj do wszystkich osób, do starszych gości, bo znam mnóstwo fajnych facetów, którzy potrafią doradzić, nauczyć czegoś i zmotywować, ale niestety jest duże grono jeszcze gości, którzy nie wnoszą totalnie nic. Lepiej po prostu jakby się nie odzywali, lepiej jakby ich nie było, bo potrafią tylko zdemotywować do czegoś. Więc jeżeli jesteś kobietą, młodym chłopakiem i myślisz o tym, żeby iść do wojska, to idź. Nie sugeruj się takim gadaniem, pieprzeniem, demotywowaniem. Idź i spróbuj sama i pokaż reszcie, że dasz radę, bo naprawdę wojsko teraz jest na dużo lepszym poziomie niż było kiedyś. Jestem tego w stu procentach pewny.